Słuchajcie, będę mówił głośniej, a to dlatego, że dzisiaj wieje. Kupiłem go. <laughs> Kupiłem takiego kampera Hymer. Pokażę wam, jak zapala. Na zimnym silniku. Tu jest taki wichajster. Przekręcam, żeby uruchomić akumulator. A, zamknę go w ogóle. O. Jest silnik zimny. I posłuchajcie, jak odpala. Czekaj, jest luz? Jest. Zobaczcie, nawet nie zagrzeje świecy. Tylko od razu go zapalę. Na dyk! Niemożliwe, po prostu niemożliwe. O, mam co chciałem. <laughs> I to jak za darmo. Słuchajcie, a co to znaczy, że jak za darmo? Ceny wam nie powiem, ale mogę powiedzieć, że dychę to można na nim spokojnie zarobić tak jak stoi. Jeśli biorąc pod uwagę cenę taką średnią rynkową. No ale on nie ma solarów, nie ma dużo rzeczy, parę rzeczy trzeba naprawić. No, a może być, można jeszcze więcej na nim zarobić, wiadomo, bo solary to musowo montuje. O, tak sobie nim jadę, wieje strasznie dzisiaj, ale powiem jedną rzecz. Kurczę, jak on jedzie, ten kamper, a poprzednie kampery, to jest coś innego, bo to jest 2,5 turbo diesel. 2,5 turbo diesel i ten silniczek jest tak sprytny, jest tak mocny. Po prostu no, nie używam czwórki, żeby jechać pod górki. O, nawet się zrymowało. <laughs> No, tutaj wszędzie na piątce wjeżdżam. A silniczek rewelacyjnie pracuje. Troszkę mu gazu wcisnę, to auto normalnie przyspiesza. Przyspiesza i to super. Nie będę za szybko jeździł, bo kamperem nie wolno szybko jeździć. No ale super sprawa. <laughs> Jadę nad San do Dynowa. No i bardzo proszę. Kamper Hymer, 92 rok, 2,5 turbo diesel, 95 koni. Samochód jest praktycznie, no, bardzo zadbany samochód. No. Nie wymaga jakichś tam napraw. Jedyny pęcherz, jaki na całym samochodzie znalazłem, to tutaj, koło szyby. O. Będę musiał to zrobić. Reszta jest ok. Tutaj nadkola, wszystko jest w idealnym stanie. Trochę dzisiaj wieje, ale mogę wam pokazać. Zobaczcie, jak to wygląda. A i z drugiej strony też widzę teraz. Ale takie minimalne. Tutaj ogólnie to nadkola wszystko z igła.
Tak z tyłu wygląda. Bagażnik na rowery, drabinka na dach, druga część drabinki jest w środku, jest wykorzystana, żeby wejść do alkowy. Koła, co mnie tu zdziwiło, to jest opony, przeważnie to są 14, a tutaj mamy felgi 16. 205 na 65 16 C. Wzmacniane. No. Dzisiaj ładna pogoda, więc mogę trochę nagrać siebie, <laughs> jak jeżdżę kamperem. Dzisiaj będzie trochę krótki filmik. Szczegółowy filmik pokażę kiedy indziej. O, pokażę Wam, jak tu się schodki rozwija. Tu jest takie coś jak ręczny. To się daje na dół. A, tutaj się zahacza. Będę musiał to zmienić. Na dół i schodek wyskakuje tutaj. Schodek będę musiał poprawić. On jest dobry, ale po prostu brzydko tutaj wygląda ta guma na nim. No i co? Środek nie jest za idealny. Ja już go trochę tutaj remontuję. Tutaj jest, jak to się otwiera? Tu. Tutaj jest umywaleczka. Tutaj jest gazówka. Tam to się podnosi, wszystko działa. Tutaj jest lodóweczka z dużym zamrażalnikiem. Szafki to nie są zbyt ładne. Te dwie będą oklejone. Tutaj u góry szafeczki, wszystko ładne. Jak wspomniałem, on solarów nie posiada. Tutaj już awaria jest prysznica. Już naprawiam. Alkowa jest tutaj. O, okulary widzę się moje znalazły. Alkowa jest dość duża, jest wysoka, więc spokojnie tam można sobie usiąść. Może usiąść, ja nie usiądę, ale mój synek tak. Przynajmniej ja kolana sobie tam złożę. Kokpit wygląda tak. O. I tu jest łazieneczka właśnie, się miałem pokazać. Łazieneczka. Ła, chciałem zapalić światło. Tu jest klop, wiadomo. I tutaj jest prysznic. Tu się drzwi. No i zamknięty. Powiem szczerze, ja i tak tu nie wejdę. Więc ten prysznic trochę naprawiam. Ale to dla mojej żony. I tu jest taka zapinka, żeby te drzwi nie latały. Szyberdaszek. Wszystko oczywiście jeszcze brudne, nie jest za czysty. Ale ogarniemy. No i co dalej? Tutaj już LEDa włożyłem. Pyk. Jest też wentylator. Okap raczej. No i co dalej? Tu jest cały panel sterowania.
I tu jest mega szafa. Duża. Raz drzwi i drugi raz drzwi się otwiera. Szafa jest mega. Tu są półki jakieś u góry. Dzisiaj trochę rzucam tym aparatem, bo nagrywam innym telefonem, bo w tamtym zbił mi się wyświetlacz i poszedł do naprawy, a ten nie ma stabilizacji. Już dokupiłem sobie w Chinach taki duży regulator napięcia. Można zobaczyć do mojej ręki, jaki jest potężny ten regulator. No i co już tutaj naprawiłem, pokażę. Naprawiłem, no to zmieniłem już w tym kamperze. Albowiem zmieniłem, już pokazuję te fotele. Te fotele wykręciłem z samochodu Nissan X-Trail chyba. Tak, bo ma bardzo nisko. Zobaczcie sobie to. I fotele nie są wysoko. Fotel oczywiście obracany. Ten fotel jest obracany, tamten nie. No. Dzisiaj to na tyle. Krótki filmik. Przynajmniej żeby pokazać, że kupiłem już tego kampera. A teraz idę wykorzystać pogodę. Słoneczko, które gdzieś tam się przebija. Pozdro. A i co jeszcze? Zobaczcie. Klucze. Zobaczcie klucze. Pełno tu tych kluczyków. Zobaczcie następne klucze. Pełno tych kluczy tutaj. I zobaczcie następne klucze. Ja nie wiem. To waży chyba z kilogram. Ktoś to wszystko tutaj miał opisane tutaj. Nawet nie wiem, co to znaczy po niemiecku. Ale wszystko jest opisane. O, gaz klapę. To wiadomo. No, będę musiał te wszystkie klucze posegregować i zrobić sobie jeden pęk dla siebie. A, jeszcze coś pokażę. Odpalę go i dam wsteczny. O, jest. A tu kamera cofania, a tu tempomat. Wspomaganie. Oho. <laughs> Jak to się mówi, jestem zadowolony.